Wrr, ale jest zimno. Powinienem się lepiej przygotować na tę wyprawę. Chyba nie zakładać jakiś strój. Dobra, wyjdźmy na pochodnie. Wyjdźmy z pochodnią, dobra. Ale ładny księżyc, wow. Wrr, up. Wr, ale zimno. O, jest ognisko. Dobra, pora sobie przy nim usiąść. Okej, więc siema, ja, ja jestem KacPas. Witam was y, w właśnie takim mroźnym klimacie y, i chciałbym na początku wam wszystkim życzyć y, mile przeżytych, mile przeżytych świąt, ponieważ y, pewnie y, jestem teraz aktualnie y, u swojej ciotki. Y, oczywiście wszystko legalnie, jakby coś, nie, nie bójcie się. E, I po prostu myślę, że każdy z was y, powinien przeżyć ten okres razem z rodziną, wśród bliskich, przeżyć, bo to jest jakiś taki wyjątkowy czas, więc ja bardzo wam życzę właśnie takich wesołych tych świąt i w ogóle, żebyście dobrze je przeżyli. Ale słuchajcie, bo nie tylko po to was właśnie wyszedłem tutaj w tym garniaku, a jest mi strasznie zimno, bo nie, może tą pochodnię wezmę w ręce, żeby mi cieplej było. No, ogólnie zapraszam was także na, uwaga, coś, co, coś wielkiego, coś, co, od czego już pracu-, na co pracuję już z moją ekipą oraz z moimi znajomymi bardzo kilka y, ciężkich dni, planuję i tak dalej. Zapraszam was na wielki projekt, który nazywa się Podsumowanie Roku dwa tysiące dwudziestego na moim kanale. Ogólnie każdy z was, każdy z widzów dosta-, dostaje ode mnie teraz zaproszenie. Y, będzie to y, podsumowanie takie w stylu talk show, dlatego właśnie teraz siedzę w garnituru. Właśnie ja aktualnie jestem w podróży do tego talk show. Jest mi strasznie zimno, a jest ono bardzo daleko, ale będzie warto i ogólnie, jeżeli chcecie dołączyć, zobaczyć, jak kulisy będą powstać, jak będzie to wyglądać poza y, tym, co będziecie widzieć za niedługo na kanale, y, wbijcie na teamspeak luferek kropka p l. Będę to nagrywał, będę to nagrywał z, wraz z moją ekipą oraz znajomymi albo na kanale drugim, albo na kanale u Mokato T S-owym. Yy, I mam nadzieję, że przyjdziecie, ponieważ będzie wielu wspaniałych gości, wielu wspaniałych ludzi. Będziemy przypominać bardzo super czasy, te gorsze i te mniej lepsze, te mniej lepsze i te... Nie wiem, czy będzie te najgorsze, ale zobaczymy. No i to ja, ja już wam nie przedłużam. E, ogólnie trzymajcie kciuki za mój komputer, bo będzie się na pewno mordował. I w ogóle za mnie i za całą ekipę, która to budowała, bo projekt jest serio wspaniały. A ja wracam do swojego Igloo i pamiętajcie, w poniedziałek lub we wtorek kanał drugi lub piętnasty TeamSpeak.